Dzięki wtorkowej rozprawie poznaliśmy kulisy zatrzymania radnego Andrzeja B. Co prawda radny nie stawił się w sądzie, przedkładając zwolnienie lekarskie, ale rozprawa się toczyła pod jego nieobecność. Zwolnienie okazało się nieprawidłowe, bo niepotwierdzone przez lekarza sądowego. A co do szczegółów sprawy, no, zatrzymanie nastąpiło w marcu, gdy radny jechał rowerem, jak policja twierdzi, pod wpływem alkoholu. No i, i, i zrobiła się sprawa. Policjanci zwrócili uwagę na to, że jakiś rowerzysta przejeżdża na skos ulicą, rower nie miał oświetlenia, więc podjechali do niego i, i wtedy wyczuli woń alkoholu. Na komendzie okazało się, że, że radny ma w wydychanym powietrzu jeden przecinek dwa promila. Poza tym no, był arogancki, nie, nie, niesympatyczny wobec policjantów. Mówił, żeby zajęli się konkretną robotą, a nie pierdołami. Może faktycznie to jest pierdoła, ale radny, jak to się mówi, powinien być jak żona Cezara, czyli po, poza wszelkimi podejrzeniami. Opisujemy to zdarzenie, przebieg procesu. Na razie proces się nie zakończył, ale nie, nie z powodu tego, że nie było radnego, tylko drugi ze świadków, także policjant, nie stawił się na rozprawie, ale w tym przypadku jego nieobecność była usprawiedliwiona. Finał sprawy prawdopodobnie nastąpi w grudniu. Co do wyroku nie wypowiadam się. Pewne jest, że jeżeli będzie to wyrok skazujący, radny straci mandat. Niby, niby to wykroczenie nie jest wielkiej wagi, ale jak już wspomniałem, no, takie są przepisy, radny powinien ich przestrzegać. No i na pewno pijani rowerzyści na drogach to nie jest zbyt bezpieczne dla nas wszystkich. Nauczka dla radnych. Ja w swoim felietonie najnowszym proponuję, że może przy okazji tego przyszłorocznego budżetu radni wysupłają jakieś pieniądze na alkomaty dla radnych. Wtedy każdy będzie miał taki alkomat w kieszeni i w razie wątpliwości dmuchnie sobie w alkomat, nie wsiądzie wtedy za kierownicą samochodu albo nie będzie jeździł rowerem i problemu nie ma. A tak mamy aferę i trochę wstyd.